Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś słyszycie, albo za chwilę na pewno usłyszycie, jakie mam wiatrzysko. Patrzę po drzewach za dużo nie widać. Tam widać chyba po tym kasztanie, jak się rusza, kasztanowcu w sumie. I słychać po wiacie, że naprawdę mocno wieje. Z przodu mam dwie lampy wymienione na LEDy, cztery lampy wymienione. Teraz jest taka pogoda, dzisiaj późno wyszedłem z domu. Ostatnie nocki zarwane. Powiem wam, że jestem troszkę umęczony. Jeszcze dodatkowo choróbsko mnie łapie też. No ale mówię, kurczę, no nie mogę całej soboty przecież przesiedzieć w domu, no bo to tak nie bardzo. A później na pewno będzie też sporo prac. Więc mówię, kurczę, chociaż dokończmy ten ciągnik w ledy. Moment to idzie. Pokażę wam pokrótce co i jak. Jak robię te mocowania, muszę też odkręcić, ponieważ oryginalne, tutaj można sobie dobrać, znaczy tak, oryginalne mocowania zostawię. Nie wybierałem sobie żadnych tam mocowań do LEDów, ponieważ tutaj zobaczycie, trzeba będzie zrobić malutką modyfikację tylko i będzie to pasowało, wszystkie uchwyty, więc po co to kombinować, dobierać mocowania. O, to jest mi tu potrzebne. Pomysł jest taki, o Jezu, zaraz spadnę z tego błotnika, żeby dać lampy w ten sposób, że tutaj dam dwie lampy. Kurczę, jak to wieje strasznie. Dwie lampy, no takie szerokokątne. Chyba z przodu źle zrobiłem, ale zobaczymy, jak to w pracy wyjdzie. Z przodu jeszcze muszę dwie zamontować na słupki. Na słupkach jest troszkę więcej zabawy, ponieważ tam są zrobione światła długie, krótkie. Dwa jakby przyłącza idą do jednej lampy. Trzeba gdzieś tam masę podlutować. Lutownica mi się skończyła. Muszę się do kogoś uśmiechnąć albo zakupić sobie lutownicę po prostu. Trzeba tam podlutować. No wtedy oczywiście nie będę mógł tych lamp używać jako takich, powiedzmy, drogowych, tak jak taką jaką funkcję te pełnią. No ale trudno. Wolę, żeby to były lampy polowe. I teraz jeszcze tak, kombinereczki są tutaj. Tu musimy tak to zerwać, to wyciągnąć. Aj, gdzie ty jesteś? Tak daleko?
O, chodź tutaj. Skubańcu jeden. Przeciąć tą opaskę trzeba. O, no właśnie. O, dobra. To do kieszeni. I odpinamy teraz te przewody. Ciach. Cyk. I zaraz wam pokażę, co dalej tu z tym trzeba zrobić. Słuchajcie, i teraz musimy tak zrobić. Trochę się schowałem, bo wiatr wieje. Teraz tak. Z racji tego, że do lamp nie zamówiłem żadnych, znaczy nie chciałem żadnych gniazdek, wtyczek, czy jak to tam się nazywa. To jest lampa <coughs> H. H to będzie 58 stopni, czyli szerokokątne światło. Zobaczcie, mamy tutaj kabelki gołe. Tak powiem, a lampy w ogóle mają 2000 lumenów. 2000 lumenów. I czekaj, gdzieś tu barwa była, powinna być też. Na tych chyba jest barwa. Kurczę, czekajcie. Weryfikuję, tutaj coś mamy. Nie widzę, ja cię kręcę, ślepy jestem. Przewód pół metra. Wydawało mi się, że ja tu widziałem wcześniej, patrzyłem, że tu było 6000 kelwinów. Bodajże. Lamp. Ja no nie widzę. Zabijcie mnie, ale nie widzę. Dobra, w duszy tam. Ile by nie było, dobra. <clears throat> Przechodząc do sedna, ściszę chyba tego Eminema trochę. Oj, nie spadnij. O! O! O, chociaż tak. O. Z katarami. Teraz tak. Na czym ja tu stanąłem? A to miałem rozmontować. O! Ciach. I teraz robimy taki myk, że wyciągamy te wsówki stąd. A co jest?
O. O. Ciach. Sobie odzyskamy tą wtyczkę, że tak powiem. O. Gdzie oryginał normalnie. O. <coughs> To sobie tu odłożymy. A nie, śrubokręcik będzie nam potrzebny. Potrzebny będzie nam do tego, żeby to odgiąć, te blaszki. Uwaga na palce. Ciach. I teraz druga. O. O, ja cię kręcę. O. Jest i druga. I teraz robimy hamówkę. Czyli robimy coś takiego. Może to się da delikatniej, może nie. Szkoda mi czasu na inne rzeczy. O, jedna. Druga. Dobra, ja teraz przygotuję sobie kabelki od strony lampy LEDowej i pokażę wam tylko, jak to wygląda i zaraz zmontuję, pokażę wam, o co chodzi. I słuchajcie, mam kabelek tak obrobiony i teraz robię to w ten sposób, że wsuwam kabel tu. O, tu on wchodzi. No, odsuń się. O, cyk. Tu go zaraz zagnę elegancko. Czy to elegancko, to się okaże w sumie. O. Cyk. Kurczę, zgiąłem wsówkę. Ajajajajaj. I zobaczymy, czy zamontowałem dobrze. Zobaczcie, tak to wygląda na oryginał. Fabryka. I bierzemy wtyczkę. Gniazdko, wtyczkę. Oj, spadło. Ła, wali po ślipach. Jak wściekłe. Dobra, teraz jeszcze pokażę wam, o co kaman z mocowaniami. No i zobaczcie, tak to wygląda. Co trzeba było zrobić? Trochę to rozgiąć. No tutaj jak widać trochę za mocno rozgiąłem. Teraz wystarczy wszystko zamontować na swoje miejsce i będzie oryginał. Jaką ja wziąłem? Szarą. To ta będzie 38 stopni, czyli ja bym ją chciał dać bardziej dalekosiężna. Damy ją tutaj. I będziemy je kierować. Trochę może błąd zrobiłem, trzeba było na tył wziąć. Pomału. Najczęściej z opryskiwaczem, no. Dobrze by było wtedy dać ją tak tu troszkę.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy mój pomysł zdał egzamin, czy nie, bo tak sobie umyśliłem, że przód zrobię dwie skupione na środku, które będą dawały bardziej do przodu i dwie szerokokątne na boki, co by mi szerzej rozświetlały. A znowuż boki sobie, tył umyśliłem sobie tak, że te szerokokątne dam do przodu, bo i tak mamy tu opryskiwacz, więc chciałbym je tak rozstawić troszkę na bok, żeby tam rozświetlały po bokach, a wtedy te szerokokątne jeszcze dalej. Taki jest zamysł. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, prawda? Tak, żeby one tutaj, ten szeroki kąt nam się... Aha, to miało być chyba pod spód. Dobra, to odkręcimy. Taki właśnie jest zamysł, tak żeby te światła się gdzieś tam łączyły. No bo nie potrzebuję, żeby mi tył daleko świecił do tyłu, no bo zazwyczaj ten ciągnik jeździ z opryskiwaczem, w żniwa z przyczepą, więc ten tył nie musi być oświetlony, bardziej zależałoby mi na bokach. Teraz pytanie, czy dobrze zrobiłem, że wziąłem te skupione i dam je na zewnątrz? No będą mi dalej rozświetlały, ale wężej, prawda? Nieraz wiecie, jak tam gdzieś się cofa, czy tam nawet przy jakichś drzewach, czy przy czymś, no to tak sobie umyśliłem, że lepiej jakbym dalej widział troszeczkę, co jest za opryskiwaczem, aniżeli szeroko, no bo i tak mam belkę podświetloną, więc no taki był mój zamysł, no. Teraz się okaże, czy to był dobry zamysł. I teraz tutaj przyjdzie sobie lampa. Elegancko. Tak elegancko, że muszę ją troszeczkę to mocowanie ścisnąć. No. Delikatnie tylko rozgiąłem. Znaczy no, tu jak było widać, to nie było delikatnie. I tutaj mam... Klucze się przydają. Cyk. O. No i mamy. Będę musiał wtedy zobaczyć, czy to bardziej rozluźnić, czy nie. No i prosto tu podpinamy. Elegancko. Kabelek chowamy. I mamy normalnie oryginał. O. Jak możecie zauważyć, lampy zostały zamontowane. Lewa lampa to jest lampa dalekosiężna, tutaj ta prawa bliżej ciągnika to lampa szerokokątna. Na polu będę je ustawiał odpowiednio, jak trzeba będzie. A i tutaj drugie lampy. Wszystko elegancko zamontowane. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda, a jeszcze lepiej świeci. To będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.